Dobry wieczór. I przepraszam. Przepraszam was wszystkich. Przepraszam. Wiem, przepraszam, to za mało. Przepraszam. Nie wróci życia. Wiem. Mam nadzieję na jedno, w Wigilię. Nadziei. Wymarzyłem sobie dzisiaj prezent, który chciałbym otrzymać od was. Nigdy nic nie chciałem. Nie chciałem, bo, bo wszystko mam, ale całe życie pracowałem dla was. I od was teraz chcę prezentu. Pod choinkę. Przebaczenia. Dlatego przepraszam.
Nie lubię tej telewizyjnej kurwy.
Kurwa, będzie swalona niedługo pod celą, że i chujak, kurwa, w pysia wbiją. Wesołych świąt! Wesołych świąt!